I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.
Siemano, tu diablopl i witam w kolejnym odcinku z gry Smite. E, tak dzisiaj sobie gramy Dominacjona. Już tylko dwa odcinki albo jeden miałem z Dominacjona. Tank, please. Więc wezmę Ymira. O kurde, ktoś idzie. Nie ma Maresa. Biorę Ymira. Ogólnie Ymir to chyba jedyna postać, która ma dużo skin. No tak, no cztery skiny, to jest chyba najwięcej. Tak mi się zdaje, przynajmniej. <clears throat> Tak, niedługo będę wstawiał więcej filmików, bo będę miał przerwę. No i po prostu będzie więcej filmów wtedy. Podczas mojej przerwy. Tak, ktoś przyszedł i nie wiem kto. Potem zobaczę. <clears throat> Lekko przesiębił. Może zgubiłem. Lekko przeziębiony jestem, ale no raczej nagrywać dobrze będę. Już wiem, kto przyszedł. No co jest? No chce mi się załadować. O, jest. Jakiś dziwny lag albo coś. Dobra, bierzemy budkę, bo to podstawa. Butencję. I to. <coughs> Dobra, lecimy. Kto gdzie idzie dalej? Ruszać. Eee, chyba idę na środek. Mhm. Może ktoś mnie zajmie. Freya. Tak, no. Kogo tu mam? O Jezus. Uświadom to sobie sobie Gira. Do mnie przyjdzie jeszcze Ares z pomocą. Yeah. Mistrz łańcuchów. I lodowy golem. No gdzie ty podchodzisz? Idiota! He, Sobek idiota też. Oj, też jestem idiotą. No weźcie, w trzech to możecie sobie... Dobra, ja no... A, napierdolać w niego. Ujebać gnoja. Trzeba zajebać tego usola. Jest, mam.
Jak to, że go nie mam? Mam go. Jak to, że padłem? What the hell? Gdzie był Ares? Ares zginął, ścierwo głupie. Po co? Po cholerę on w ogóle się bił? Miał go przejąć, żebyśmy ich tam pozabijali. Popierdolili jak kaczki. A idiota chyba zaczął bić się z innymi. Nie pierdolę, jeszcze to przegrywamy. Nie! Trzeba iść pomóc, kurwa. Bulwersy będą ich. Dobra. To napierdalaj w niego. Ja tu przyszedłem, żeby go kurde ubić, no. Dalej, dawaj. Czemu was jest tu tak mało? No dalej, ja go stankuję! Bo nie. Ja... Jeszcze mnie zablokował, idiota. Jezus. Jak go nie przejmiecie, nie? Zniszczę. Już kurde, jeszcze mi mida przejmą, bo Ares nie może wytrzymać. Nie! Dawaj, sprint, pa. I mir, biegnij! Zapierdalaj, zapierdalaj. Chodź tu, głupia. A! Jezu! Gdzie byłeś wcześniej, głupi nobie? A ty dzięki. No, many brak, nie oczywiście. Jak? Ares, dobre. Jest, ciśnij, ciśnij, ciśnij! Nie, wieża! O, fuck! Boże, proszę, teraz tylko nie dajcie się przejąć tych tych. <clears throat> Nie dajcie przejąć punktów i będzie gites. Mm, co by to teraz złożyć? A jebniemy to. A co mi to? Mogę. <clears throat> Help! How? Ja mam tutaj dwóch kurde. Nie! Boże! Nie! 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 Jesus.
Helpa o Kwangowi, kurde, ja mam jednego, ja mam trzech. To potrzebuję pomocy, kupię ściero. Dwóch A D carry jeszcze mam, no ja... Pojebało was. Dawaj, Ares. Ciszy! Oh yeah. Ares, what the fuck? Ares, ty skończony idioto, nie! Że on tam pada od razu. Sukę głupia. No od razu pada, no kur... Będę się męczył z jednym stworem dwadzieścia minut. Cześć Freya, co ty odwal... No co wy wolacie? Tępe dzidy. Nie stunuj mnie, ty tępa dzido. Ktoś ci pozwolił? Uh-huh. Ja! Jeszcze głupi rasie tutaj dołączył, nie? Ja pierdolę. Kur... Bulwers. Nie uciekniesz mi! Zdychaj! Ty też, też zdychaj, kur... Szczu, co? Cześć, Apollo. Uj, nie dam ci wyjść. A, gin, suko! Jej! Nie, kur... S M S do mnie. Ktoś mnie kocha. Ktoś mi żyć nie daje. Kiedy? No kurwa, kolejny? Posrało? A, zdychaj! Zdychaj, świnio. Ła, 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 ła. Zaprosiłem cię! Zdychaj! Yeah! Dead no! O, mamy wszystkie trzy punkty przyjęte. Tak by the way. Oh fuck, nie mam many. What? Fuck! Uh, fuck you! Fuck! Fuck off, cipki. Nie. Derp. Mam ścianę. Mam spela, ale jednego.
Zapierdol, kurwa. Tak, piskaj, piskaj, piskaj. Dobra, yeah, teraz. Albo nie. Ta Artemis, Matko Boska. Ja nie mogę wyjść, bo kupi Sobek. To jest Sobek, Sobek, uświadom to sobie. Zostaw mnie ty ten padzido. Mhm. Jasne, kurwa. Jebana Nate. Czemu tam nikogo innego nie ma, no? Cztery, trzech przychodzi na naszą linię. Nie. Będziemy bronić jednej linii, bo nie możemy sobie poradzić jeden na jednego. Badzina. Jak Ao Kuang nie może wygrywać z Hibo, no kurwa. Jak Ares może dodać od Ra? Jeszcze większe. Nie, nie mogliśmy mu pomóc, bo kurwa to nam cisną tego. A, chodź tu ten padzido. No oczywiście, że mnie zestunujesz. Zdychaj! Zdychaj! No nie! Kurwa. Że ta jebana pułapka. Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś, kurwa? Oż kurwa. Nie mam innego wyjścia. No nie! No! Dzięki za pomoc, zjeby. Jeszcze straciliście wieżę, no kurwa. Mój team nic nie umie robić. R S jeden pięć, he, he, he. No, super. No, middle przejęty. A, kurwa, nie? Ares, kur... No, Ares, stój sobie w miejscu, jak w ciebie napierdalają. No kurwa. Apollo, idź sobie tam. LOL, I dead, I dead. Masz jeden siedem, głupi fiderze. No nie, jeden sześć. What? A, sucza. Dać mi tu. Zdychać mi tu. Ale ja mi byłem tą ścianę. I mi wszystko kurwa blokuje. Stun Artemis! Wypierdolenie Sobka i stun Nate, no żeż. Zajebisty lane, kurwa. No i kolejny stun. Spierdolej. Zajebać tego dzika. Nie.
Ares, co ty kurwa odpierdalasz? Ares, nie pogrążaj się. Ty chcesz tankować gówno, jak nawet nie umiesz wytankować maga. Wypierdol ją w powietrze. No w mordę. No rzecz, dzięki za pomoc, kurwa. N... No nie, no, oczywiście, bo Ares skurwysyn będzie sobie uciekał. Po chuj pomagać. Yeah, Ares idź pod A P. Ach, Ares jest tankiem. Idź pod A P. Zostaw mnie, suczo. Sobek, wypierdalaj. Wypierdalaj stąd. Kurwa, wypierdalaj. No Jezus. Ares przegrywa z każdym kurwa solo. Boże. Czemu oni nic nie umią kurwa zrobić? No nic. Ja pierdolę. Przejebiemy to. To kurwa przejebiemy. Sobek, spierdolaj stąd. Tego idę przejąć mida. Bądź na ciebie wyjebane głupi alkiatorze. Krokodylu, czy chuj wie czym jesteś. Cześć kurwa Artemis. Cześć suko. Lubisz to suko. Zdychaj! O, o, dużo mi bijesz, kurwa, spierdolę. Zajebie cię suczo. Chodź tu kurwa. Co uciekasz suko? Zajebałem ci kurwa tyle H P, ile tymi dwoma spelami. Po prostu. <clears throat> Jebane pułapki. Oż mordę, więcej bez starań miała. Dwóch A D carry, he. Na pewno mnie zajebacie. Apollo, ty w ogóle się tu nie pokazuj, bo i tak nic nie zrobisz. Kurwa.
O, w dupę. No, kurwa. Spierdol. No nie, spierdolaj. Spierdolaj, kurwa. Daj mi się cofnąć, daj mi się cofnąć. Dziękuję. <clears throat> Ares im tam nie wytankuje, bo Ares straci pół H P kurwa od miniona. Jezu. No i chuj. Freya też kurwa będzie mnie. No przegrywaj na solo z Ra. Ja pierdolę. Kurwa, ja cisnę rana solo, ja pierdolę. Co to kurwa ma znaczyć? O ty chuju. Ty chuju. Ty ściero pierdolona. Zdychaj kurwa. Ty też chcesz w pierdol? Hmm? Ściery. Miękkie fryty kurwa. Wyjebane mam na ciebie. I co mi zrobisz? No? Nie, oni sami, no kurwa. Freya, gdzie jesteś do chuja? Oj, kupuję teraz to. Pierdolę, że mu wszyscy tak dodacie. O chuj, a Kłang ma najmniej deadów, kurwa, bo on sobie nie chodzi nigdzie, no. Jeszcze mida straciliście, no żeż kurwa. Lecz. Lecz na tym rumaku, chociaż go nie powinieneś kurwa mieć. Się wytnie. Będę musiał wstawić kurwa znacznik, e, że filmik plus osiemnaście, ale olejcie to. Wszyscy niech sobie oglądają. Nie dać mi tu kurwa. Nie dobrze. Że teraz nie walcz! Cześć kurwa suchku. Wpierdol masz. Wpierdol. Napierdalać w niego, napierdalać. Napierdalać w niego, napierdalać kurwa. Sprzyjałem sucze.
No, zepsułem sobie, sobie. Jest! A padł. Skurwi punkt. Teraz radzę się... Nie! Gdzie zaraz? Zostaw mnie. Zostaw. Ares inteligent, kurwa. <coughs> Jak ja mam to teraz wytrzymać? Trzech. No. Ja pierniczę. Możesz dzięki za pomoc ktokolwiek, nie? No kurwa. Jaki zryty team. No ja pierdolę. Chodź tu, suko. Zajebię was wszystkich, kurwa. Zdychaj. Teraz ty, kurwa. Chodź tu. Chodź tu, suko. No. Chodź tu. Dziwko. Boję się was. Myślisz, że ja kurwa cię tam nie zabiję? Czy przy okazji tego skurwysyna zabiję? A i dydaj, suko. Teraz ty, kurwa. Jesteś następny. Dole. Przejmują nam mida, bo nie umiem obronić, nie? Oczywiście. Sorry, że taki jestem wściekły, ale dzisiaj miałem po prostu zjebany dzień. I tyle. Dobra, wygraliśmy. Gigiol. Dalej, załaduj się. Załaduje się czy nie? Jest. Ymir ma zajebisty taniec zwycięstwa.
Oto końcowe staty wszystkich graczy. sześć siedem Ymir, Ares trzy dziewięć, Alquang osiem trzy, Freya jedenaście dziewięć i Apollo zero pięć. U nich Ra dziewięć osiem, Hibo siedem siedem, Sonic siedem cztery, Artemis cztery siedem i Nate sześć dwa. Więc to było na tyle w tym odcinku. Niesamowite rzeczy się działy. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Żegna się z wami Diablo. Nara.